www.checkpress.pl.
Są takie książki na temat toalet w Europie. No polskie toalety są czyste i bardzo eleganckie.
Adam Bysiek, dzień dobry, dziś weekendowa, więc nieco krócej, ale na pewno nie mniej śmiesznie. Szanowni Państwo, podczas gdy inflacja szaleje, a portfele Polek i Polaków są drenowane przez inflację i wysokie stopy procentowe, minister Glapiński postanowił zająć się nie inflacją, nie pieniędzmi, a toaletami.
Są takie książki na temat toalet w Europie. No polskie toalety są czyste i bardzo. Jak to było w PRL-u? Na tle nie wymienię innych krajów europejskich, bo jeździcie, to wiecie.
No to jeżeli Państwo o toaletach mało wiedzieli, z pomocą przychodzi naczelny intelektualista naszego kraju, pan Glapiński. To nawet nie stand-up, a żenada totalna. Ja przy okazji zapraszam codziennie z małą zmianą, bo od wtorku mam małą przerwę wakacyjną, ale do wtorku i później od kolejnego niedzieli widzimy się codziennie punktualnie o godzinie 9 na tym Facebooku, na YouTubie, a także w portalu checkpress.pl, gdzie nie lękamy się pisać i mówić o faktach. Można nas wspierać, można też nam pomóc w łatwy i bezpieczny sposób. Informacje o tym, jak to robić, klasycznie w opisie każdego posta, a także na stronie checkpress.pl i na kanale na YouTubie, który polecam Państwu polubić i subskrybować, aby nigdy Was nic nie ominęło. Adam Bysiek, dziękuję, miłej soboty, a my widzimy się jutro, przypomnę, o 9:00.